Pozbawienie człowieka życia w sposób bezbolesny nie leży w ludzkiej naturze. Jest niepraktyczny z wielu powodów. Nie zastrasza się społeczeństwa, nie upokarza ofiary i nie satysfakcjonuje to oprawcy. Ludzie prześcigali się tysiące lat w wymyśleniu jak najokrutniejszej tortury tylko po to, żeby zaspokoić swoją żądzę. Żądzę kontroli, uznania i władzy. Ale chwila, naszła mnie teraz pewna myśl. Są tylko dwie możliwe opcje, z jakiego powodu tu jesteś. Albo cię to po prostu interesuje, co jest całkiem logiczne, albo masz zapędy sadystyczne i coś planujesz. Pamiętajmy, przemoc to nie rozwiązanie, ale w razie co na tym kanale jesteś bezpieczny i nikt cię tu nie wyda. Wracając, pewnie niejednokrotnie obiły ci się o uszy takie zagadnienia jak kamieniowanie, biczowanie czy łaskotanie stóp. Tak, wiem jak to brzmi, ale to też była tortura, okej? Oczywiście ciężko sobie wyobrazić, jakie to musi być straszne i bolesne uczucie, ale co jak ci powiem, że istnieją zdecydowanie okrutniejsze sposoby na zadanie bólu. Mało tego, niektóre są tak potworne, że starano się zatuszować historię i przykleić temu łatkę mitu. W tym odcinku zaprezentuję ci top dziesięć najokrutniejszych tortur w historii, tak więc zapraszam do oglądania. Ranking otwiera tortura, która była skierowana zazwyczaj do kobiet, szczególnie posądzanych o czary. Żelazna dziewica, zwana również dziewicą norymberską, polegała na umieszczaniu ofiary w czymś na styl sarkofagu. Od wewnątrz była wypełniona kolcami, które miały wbijać się w ciało ofiary. Celem nie było natychmiastowe pozbawienie życia, a spowodowanie potwornie bolesnych ran. Skazaniec umierał dopiero po kilku dniach w efekcie wykrwawienia się. Najczęstszym miejscem występowania tej metody były tereny Niemiec w czasach średniowiecznych. Oczywiście był to również sposób na upokorzenie osoby oskarżonej. Jeżeli oprawcy zależało na natychmiastowym zadaniu cierpienia, decydował się na szczura. I nie tego, o którym właśnie pomyślałeś. Miejsce dziewiąte zajmuje tortura autorstwa szczególnie chorego psychopaty. Polegała na przykryciu gryzonia metalowym pojemnikiem i przymocowaniem go do brzucha skazańca. Następnie egzekutor rozgrzewał nakrycie, w efekcie czego szczur instynktownie szukał ucieczki. A że w górę i na boki się nie dało, to szedł w dół. Rozdrapywał wówczas brzuch i wnętrzności ofiary. Ten sposób był stosowany w hiszpańskiej inkwizycji i budził niemałe uznanie wśród sadystów za tak chorą pomysłowość. Zazwyczaj miał na celu wyciągnięcie informacji, jednak często dochodziło do zgonów. Nawet jeżeli udało się komuś przeżyć, to istniało ogromne prawdopodobieństwo choroby bądź infekcji. Nie trzeba chyba tłumaczyć, że nie była to przebadana myszka z zoologicznego, a pierwszy lepszy szczur spod śmietnika. Ale uwierzcie mi, prawdziwe szataństwa dopiero przed nami. A teraz coś, o czym na pewno słyszeliście, bowiem jest to klasyk, znany i stosowany w całej średniowiecznej Europie. Karano tak najczęściej różnych rzezimieszków, a mowa o rozciąganiu na ławie. Tutaj dżymraty już pewnie podekscytowani siedzą, ale nie takie rozciąganie i nie taką ławę mam na myśli. Bardziej coś takiego. Kładziono ofiarę na plecach i zawiązywano jej ręce oraz nogi.
Więksi specjaliści mieli od tego specjalne maszyny. Następnie rozciągano kończyny ofiary w przeciwne strony. Powodowało to rozrywanie mięśni i przemieszczanie się stawów. Często zdarzały się przypadki, że po wykonanej egzekucji ofiara nadal żyła. Musiała się niestety liczyć z trwałym kalectwem, które powodowało całkowity brak samodzielności w życiu codziennym. Jednym słowem, okrucieństwo. Chociaż wiele osób postawionych w wyborze między młotem a kowadłem wybrałoby kowadło. A to dlatego, że młota używano do tortury, która nie pozostawiała szans na przeżycie, czyli plasującym się na miejscu szóstym łamaniu kołem. Jest podobnym klasykiem również wywodzącym się ze średniowiecznej Europy. Tak zwany mistrz sprawiedliwości, bo tak kazali się nazywać, przywiązywał ofiarę do koła w pozycji orła. Następnie miażdżył ciało skazańca ciężkim młotem kowalskim. W tym czasie jego pomocnik stopniowo obracał koło tak, aby masakrowaniu ulegały kolejne części ciała ofiary. Wyrok często określał czas trwania takiej kary, na przykład dwie godziny, a na zakończenie spektaklu dobijano ofiarę, zadając śmiertelny cios w brzuch lub w szyję. Po wykonaniu tych czynności ciało wystawiano na pokaz, unosząc je wysoko na słupie lub stawiając w pozycji pionowej. Ciągle kurczowo trzymamy się tej Europy, dlatego udajemy się teraz na Bliski Wschód, a dokładniej do starożytnej Mezopotamii. Jak zaraz się przekonacie, brutalność tam była na nieco innym poziomie. Stosowano skrajnie bolesne i psychicznie wyniszczające metody. Jedną z nich było obdzieranie ze skóry. Egzekutor był zaopatrzony w specjalne narzędzie, którym zdzierał skórę z ofiary, kawałek po kawałeczku. Taka sesja potrafiła trwać nawet kilka godzin. Skazana na takie cierpienia osoba zazwyczaj umierała z powodu bólu, wykrwawienia się lub infekcji. Zastanawia mnie tylko, czy osoba udzielająca tej kary nie czuła jakiegoś wstrętu, obrzydzenia. Tam już znieczulica musiała być na najwyższym poziomie. W każdym razie takie atrakcje były zarezerwowane tylko dla zdrajców stanu i wrogów wojennych. Biorąc wszystkie okoliczności pod uwagę, uważam, że miejsce piąte jest w pełni zasłużone. A teraz pora na złotą piątkę, którą otwiera tak zwana tortura bambusa. Brzmi niewinnie, ale sami zaraz się przekonacie, że wcale taka nie jest. Pochodziła ze starożytnych Chin i Japonii.
Jesteś z Chin czy co? O co tobie chodzi?
Polegała na powieszeniu w poziomie oskarżonego nad młodymi bambusami. Te rosną niewiarygodnie szybko, bo zyskują nawet metr wysokości na dobę i na tym polegała cała ta sztuczka. Rosnący bambus przebijał ciało stopniowo, powodując niewyobrażalny ból. Ta kreatywna metoda należała do długotrwałych, ponieważ ofiara umierała dopiero po kilku dniach, będąc przy tym w szczególnie niewygodnej pozycji. Była to kara przewidziana dla niewolników i sług, którzy zdradzili swoich panów, jakkolwiek to brzmi, lub w inny sposób złamali zasady lojalności. Przed nami zostały już naprawdę same hardkorowe metody, także zastanów się, w który sposób najbardziej byś nie chciał odejść ze świata żywych i koniecznie daj znać w komentarzu. Tymczasem my ponownie przenosimy się do średniowiecznej Europy, żeby zapoznać się z miejscem czwartym, którym jest tortura rozrywania przez konie. Dobrze słyszeliście. Była tak brutalna, na jaką brzmiała. Polegała na przywiązaniu kończyn ofiary do czterech koni, które następnie były zmuszane do ciągnięcia ciała w przeciwnych kierunkach, co powodowało powolne rozrywanie ciała. I w Przeciwieństwie do rozciągania na ławie, tutaj nie było mowy o przeżyciu. Taki koniec spotykał między innymi osoby decydujące się na zdradę małżeńską. Tortura była szczególnie popularna we Francji. Najbardziej znanym przypadkiem była egzekucja Roberta Damien w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku za próbę zabójstwa króla Ludwika piętnastego. Rozrywanie przez konie było uznawane za najbardziej spektakularną metodę wymierzania kary i pozbawiania życia. Istniała jednak metoda straszniejsza, która wywoływała w ludziach tak skrajne emocje, że dzięki niej nie było problemu z kontrolowaniem ich zachowania. Muszę przyznać, że nie był to trudny wybór. Jak pierwszy raz przeczytałem o tej torturze, to wiedziałem, że spokojnie będzie w topowej trójce. A mowa o zaszywaniu ofiary w brzuchu konia. Metoda polegała dokładnie na tym, co wskazuje nazwa. Skazaniec był umieszczany w świeżo rozprutym brzuchu konia i zaszywany. Rozkład ciała zwierzęcia powodował zatrucie i duszenie gazami. Zaszyta osoba żyła od kilku godzin do maksymalnie jednego dnia. Następnie umierała wskutek zakażenia i infekcji lub uduszenia. Metoda była bardzo popularna w starożytnych Chinach i na Bliskim Wschodzie. Ciężko mi w ogóle sobie wyobrazić, jakie to musiało być straszne i obrzydliwe, naprawdę. Tymczasem zostały ostatnie dwa miejsca i szczerze mówiąc miałem ogromny dylemat, ponieważ obie te tortury są tak szatańskie, że dla osób, które je wymyśliły, z pewnością jest osobne miejsce w piekle. A pierwszą z metod, która zajmuje miejsce drugiej, jest wbijanie ludzi na pal. Może się to wydawać kontrowersyjne, ale już tłumaczę. Taki pal był przebijany, że tak powiem, od dupy strony i wychodził w okolicach barku. Nabita osoba była skazana na długotrwałe męczarnie, które potrafiły trwać nawet dwa dni. W tym czasie ofiara się wykrwawiała, dochodziło do infekcji, była narażona na atak ze strony ptaków i owadów, a to wszystko na oczach gapiów. To było okrucieństwo w czystej postaci. Ta metoda była najczęściej stosowana w Europie i można było zostać na nią skazanym nawet za zwykły rabunek. Naprawdę nie wyobrażam sobie, co musiały czuć te osoby. Był to idealny sposób na zastraszanie społeczeństwa. Przed nami został ostatni sposób tortur do omówienia. Był tak straszny, że powstało na jego temat wiele legend. Ta metoda została najprawdopodobniej wymyślona w starożytnej Grecji i w opiniach wielu ludzi uchodzi za najokrutniejszą formę pozbawienia życia, a jej nazwa to żelazny byk. Była to pusta, żelazna konstrukcja w kształcie byka z drzwiczkami z boku, przez które umieszczano ofiarę. Po zamknięciu drzwiczek pod bykiem rozpalano ogień, który go stopniowo nagrzewał. Nie były to temperatury, które momentalnie pozbawiały życia skazańca, a powodowały niewyobrażalny ból wynikający z poparzeń całego ciała. Będąc w środku na pewno można było poczuć się jak w piekle. Dodatkowo maszyna miała wbudowane w środku rury, które przekształcały krzyki ofiary na dźwięk podobny do ryku byka. Było to czysto szatańskie urządzenie. Oskarżeni potrafili spędzić tam nawet kilka ostatnich godzin swojego życia. Ta tortura była przewidziana głównie dla opozycji politycznej i stosowano ją publicznie w celu zastraszania społeczeństwa. A czy według Ciebie system tortur nadal powinien obowiązywać? Daj znać w komentarzu. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do zostawienia łapeczki i do usłyszenia. Siemka.